Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was pierwszy odcinek taki instruktażowy z gry Micro Machines. Czemu postanowiłem Micro Machines zakupić? Dlatego, że jako dzieciak dużo grałem na Pegasusie, na której Micro Machines chyba na Złotej Piątce były, o ile dobrze pamiętam. No, Micro Machinesy zabierały nam mnóstwo czasu, fantastycznie się grało, ścigało ze znajomymi i była to bardzo, bardzo fajna gierka. Jak się dowiedziałem, że wychodzi jej najnowsza generacja na konsolę PlayStation 4, Xbox i na PC, to postanowiłem zakupić tę gierkę. Będziemy sobie od czasu do czasu grali na streamach. Jeżeli ktoś z Was będzie ten tytuł posiadał, to gdzieś tam będzie można spróbować się coś tam od czasu do czasu pościgać. Podobno można grać też w kilka osób na jednym ekranie, więc najwyżej się weźmie i pogra na jednym ekranie z Natką, jeżeli będzie miała ochotę. No dobra, teraz zerknijmy, co nam dają. Mamy garaż. Ja zagrałem kilka trybów. Mamy garaż, tutaj mamy maszyny, którymi możemy zagrać. Na przykład takiego Monster Trucka, możemy wybierać skiny. Tutaj widać, że za jakieś są waluty MM, coiny, Micro Machines. Pytanie tylko, jak je zdobyć, czy w wyścigach. Mam nadzieję, że nie trzeba ich dokupować. No i cóż, przede wszystkim pojazd, który dla mnie na razie jest, we mnie budzi główne zainteresowanie, to oczywiście ten czołguś. Czołguś wygląda tak, mamy tutaj kilka skinów, kilka kamuflaży, które możemy mu założyć. Aczkolwiek trzeba przyznać, że z tych wszystkich podoba mi się oczywiście ten najdroższy Cobra, taki czarny, fajnie to wygląda, ale też i ten Urban Camo wygląda całkiem fajnie, więc jest całkiem spoko. Mamy jeszcze samochodzik, tutaj mamy takie auto, takie coś, wóz policyjny, poduszkowiec. No generalnie troszkę tych pojazdów jest, chociaż szczerze mówiąc oczekiwałbym, że tych pojazdów będzie troszkę więcej. Tu mamy jakiś special event, gdzie możemy zagrać jakimiś losowymi pojazdami, które nam daje, natomiast pojedziemy sobie quick play. Mamy battle, gdzie normalnie się jeździmy i strzelamy do siebie. Każdy pojazd ma swoje jak gdyby unikalne rzeczy, które właśnie w tym trybie wykorzystuje, czyli strzelamy, ewentualnie na czołgu jeszcze na przykład czołgiem zostawiamy miny, jeżeli jeszcze mamy taki tryb, że oddajemy tych strzałów dużo, dużo więcej. No i też każdy z tych pojazdów dysponuje czymś tak, jak gdyby takim paskiem ładowania, taką umiejętnością, która jak się naładuje, no to wtedy robi większe zniszczenie. Oczywiście Micro Machines dla mnie to przede wszystkim były wyścigi, więc zaczniemy od, przejdziemy się, zrobimy przykładowy wyścig. Tak jak mówiłem, wezmę czołgusia.
Hej!
I pojedziemy właśnie czołgusiem. Ja w tę grę zagrałem chyba z dwie czy trzy, dwa czy trzy razy, więc zbyt dużo to nie było. Tak naprawdę nagrywam ten materiał drugi raz, bo za pierwszym razem na YouTubie coś tam się mi trochę czepnęli o prawa autorskie, chyba za muzykę, więc muzykę wyciszyłem z tej gry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Sam czołg na przybliżeniu wygląda bardzo fajnie. W ogóle ściganie się zabawkami, zabawkowymi pojazdami to było coś zawsze bardzo, bardzo fajnego.
1, go!
I ogólnie, no tak jak mówię, zdecydowałem się, o jak mnie wypychają, zdecydowałem się na zakup tego tytułu bardziej z sentymentu i żeby właśnie od czasu do czasu
Moving up!
sobie pośmigać. No, ganianie się po stole, po kartach. Tam oczywiście widzieliście, są... A mnie wyrzucił cwaniak, nie, ojej, trzymaj się. Dobra, nie spadłem, ale to było niebezpiecznie. Oczywiście na stole znajdują się w trybie wyścigu różne takie skrzyneczki, które dają power-upy. Jak widzicie, oni już te power-upy pozabierali, ja ich nie mam. Na razie skupiam się na ganianiu.
Never give up.
O, dostałem akurat tym młoteczkiem. Złapałem teraz ja taki młotecek. O, jednego zrzuciło.
You have a good trip now.
Nie trafiłem młoteckiem? Dobra, ścigamy się, mam czwartą pozycję. Nie jest dobrze, nie traf mnie tym młoteckiem. Dobra. Robimy zawijasa. O, i teraz mam rakietę, to jest jednak lepsza rzecz. Ganiaj się, ded, ganiaj, skacz, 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 skacz. Dobra, czwarty, czwarty. Chciałem chociaż być w pierwszej trójce, bo w poprzednim wyścigu, na którym się tak ganiałem, jeszcze mi się to nie udało. Oczywiście policja pierwsza, może dam radę. A to nawet nie taka rakieta, tylko takie strzelanie. Dobra,
Taking the position.
udało się go pozbyć i jesteśmy na drugim miejscu w tym momencie. O, złapaliśmy bombę, tak jak coś za nami będzie, to się to po prostu zrzuci i mamy final lap, ostatnie okrążenie. Ui, ui, fajnie, podoba mi się ten stół. Nie wypaść z trasy. Dobra, jest młotecek. A i na szczęście bomba wybuchnęła. Ale dojadę jako drugi chyba.
You came second.
Tak jest. Przyjechałem jako drugi, więc nie było najgorzej, biorąc pod uwagę, że nie mam doświadczenia jeszcze w tej grze. I zobaczymy, co uzyskam za drugie miejsce. Czy cokolwiek uzyskam.
Jak widzieliście, miałem czas niewiele, niewiele gorszy. Dostaję time bonus, zdobywam poziomy. Pytanie, co za te poziomy uzyskam? Czy jak wbiję kolejny poziom, któryś tam, to uzyskam właśnie tą wirtualną walutę. Na razie tej wirtualnej waluty nie mam. Zobaczymy, jak to się będzie grało. No i cóż, tak wygląda pierwszy kontakt z Micro Machines. Pewnie jeszcze Wam wrzucę jakieś filmiki z innych trybów, natomiast w pierwszym odcinku nie chcę za bardzo zanudzać, bo długie odcinki raczej zniechęcają do zobaczenia, jak to wygląda. Pogramy sobie od czasu do czasu na streamach, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jaka będzie zabawa. A na dzisiaj to tyle, to miał być taki krótki filmik informujący. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was również ma sentyment do Micro Machines z dzieciństwa i może sobie ten tytuł zakupi. Pożyjemy, zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.